No i mamy w końcu Lego City, mm, które startuje tutaj z nowym motywem, nowym jak nowym, bo już był niejednokrotnie, ale to są zupełnie nowe zestawy z serii, powiedzmy to kosmicznej, w wersji City, czyli takiej powiedzmy to kosmicznej, ale realistycznej. Nie ma tutaj jakichś takich statków, e, które by strzelały laserami, czy ufolutków i tak dalej. To ma jakby przedstawiać prawdziwe na, jak na dzisiejszy czas pojazdy kosmiczne. Mamy tutaj jakąś bazę, jakiś mały pojazd, większy pojazd, pojazd lądowy, jakąś e, stację kosmiczną, dużo minifigurek. To wszystko wygląda fajnie, fajnie. Ja, ja bym chętnie to kupił. Mógłbym się cieszyć z tych zestawów. Już będę miał dość mojego miasta, bo będzie one kompletne, to, to wtedy się zainteresuję czymś takim, ale na, na razie raczej nie. No i powoli przechodzimy do tego City City, że tak to nazwę, czyli te, tych prawdziwych zestawów miejskich. Mamy zestaw cztery plus e, z takim małym wozem strażackim i jakimś dziwnym drzewem, które oczywiście się pali. Się nazywa Płonący Grill. Dla mnie to jest paskudne. Autentycznie to jest najbrzydszy zestaw Lego chyba, jaki widziałem. Ja kumam tą koncepcję cztery plus, ale to jest po prostu brzydkie, no sorry. Sorry Lego. Nie do końca podoba mi się też to coś, jak to się nazywa? Aha, straż pożarna w Śródmieściu. Ten wóz jest fajny, on jest mega duży. Chyba największy wóz strażacki, jaki jest w Lego City. Chociaż w moim przypadku to nawet nie jest zaleta, bo <laughs> ja już po prostu nie mam miejsca na taki wielki wóz. Ale to się chwali, bo fajne, że, fajne jest to, że te wszystkie wozy strażackie, one są zupełnie inne od siebie. Spoko jest ten dźwig, on by się nadawał całkiem nieźle do mojego miasta. Ale ten budynek, no nie, on mi się nie podoba. On wygląda tak, jakbyśmy chcieli zrobić coś, co ma wyglądać jak budynek, a nie budynek, jakby to była jakaś sztuczna makieta, zwłaszcza z tymi płomieniami. No nie jestem fanem tego zestawu, a szkoda, bo gdyby ten budynek wyglądał, miał więcej szczegółów, był bardziej taki, powiedzmy, konkretniejszy, bo to, bo to jest po prostu budynek, nie? Nie wiadomo, co, co to jest za budynek, jest on strasznie wąski, nie wiem, o co tu chodziło. Chyba chodziło po prostu o to, żeby pokazać, że jest jakiś, jakaś konstrukcja i ona się pali. Zestaw sześćdziesiąt dwieście trzynaście, pożar w dokach, mam go. To jest część naszego mini portu i tę łódź strzelającą klockami też już widzieliście.
Podobnie jak i na ratunek w płonącym barze. Bardzo lubię ten zestaw, brakuje mi, zawsze to mówię, brakuje mi takich zestawów z małymi budynkami. Dla mnie to jest coś bardzo, bardzo fajnego, bo małe budynki można ustawić na wiele różnych konfiguracji i zawsze się nadają do każdego miasta. Tutaj jest najnowsza remiza. Moim zdaniem ona jest dużo biedniejsza od tej remizy, którą ja mam, czyli poprzedniej. A jeszcze wcześniejsza też chyba była fajniejsza. Ona jest jakaś taka mała. Brakuje tutaj takiego wozu strażackiego z prawdziwego zdarzenia, chociaż ten, ten wóz terenowy też jest ciekawy. Może Lego wyszło z założenia, że wóz, taki klasyczny wóz strażacki już każdy ma, więc dali wóz terenowy. Ale sama remiza, sam budynek, no nie, no trochę, trochę słabsze ni-, ni-, niż ta poprzednia. Tutaj mamy jeszcze taki zestaw z samolotem, który gasi jakieś płonące drzewa. Sam samolot jest spoko, chociaż ja osobiście jakby nie szukam samolotów. Nie do końca one się nadają do miasta. Ale to drzewo jest trochę dziwne. Co dalej? Dalej mamy motyw policyjny. Jest coś a la nowy posterunek. Tym razem jest to baza policji powietrznej, czyli w sumie taki posterunek, tylko że z samolotem i z spadochronem. Oczywiście pojazd rabusiów i oczywiście motocykl, czyli standardowo. Sam budynek wygląda na taki trochę mały, trochę niedokończony, mniej więcej jak ten budynek płonący. Znaczy trochę lepiej, ale czegoś tu brakuje moim zdaniem. Mógłbym to wpasować do mojego miasta, nie? Myślę, że to by się nie gryzło, tylko by dodało trochę kolorytu, bo ta wieżyczka jest dość unikalna. Na samolot pewnie by nie było miejsca, więc myślę, że jednak to odpuszczę. Tutaj mamy mm, pościg policyjnym dronem, no to ja już mówiłem, że uważam, że śmigłowców i śmigłowcopodobnych rzeczy jest wystarczająco dużo, przynajmniej ja wystarczająco dużo ich mam, więc też raczej nie. Tu jest kolejny samolot. Hmm. I kolejny. Nie wiem skąd ten motyw w tym roku. Ten jest cztery plus, trzeba pamiętać, żeby tego nie kupować. Jakoś dużo latających rzeczy tutaj w motywie policyjnym. Też coś latającego, to ale to chyba rabusie tym lecą. No to autko policyjne jest nawet niezłe. A to mam. To widzieliście, robiłem nawet porównanie tych radiowozów. Jest spoko. Tu już mamy starsze zestawy, serię górską. Ja z tej górskiej serii prawie nic nie mam.
Jakieś tam maleńkie zestawy. Po prostu tego nie kupowałem, bo, bo mi to nie pasowało do miasta, ale jest to całkiem spoko seria. Gdybym budował jakieś takie, powiedzmy, taką makietę leśną, to by się to fajnie nadawało. Ten posterunek górski jest naprawdę spoko. Ale to by się gryzło z moim miastem, więc ja może kiedyś mi się coś odwidzi i stwierdzę, że zbuduję inną Lego makietę w klimacie górsko-leśnym. Wtedy to będą zajebiste zestawy, tylko pewnie będą kosztować y, trzy razy więcej niż teraz, ale na ten moment lubię te zestawy, ale nie zamierzam kupować ze względu na, na to, że nie pasują mi do mojej koncepcji. Tak jak w sumie większość <laughs> poprzednich. Mamy nasz posterunek. Ja już wielokrotnie mówiłem, że bardzo lubię ten zestaw i nawet gdybym miał mieć całe miasto, jakbym miał wszystkie modulary, to i tak bym ten posterunek gdzieś tam wcisnął. On mi przypomina o takich klasycznych Lego zestawach z dzieciństwa wczesnego i, i tych, tych takich naprawdę retro zestawów, gdzie wszystko było takie bardziej kanciaste. I oczywiście zawsze, zawsze była tam policja i, i rabusie. Ten zestaw też mam, chyba go nie pokazywałem, być może, albo pokazywałem, nie wiem, nie pamiętam. Motocykle chyba wszystkie są w mieście, więc powiedzmy, że częściowo pokazywałem. Tutaj wszystko jest w mieście i śmigłowiec to jest ten najwyżej ulokowany nad bistrem. Radiowóz też jest w mieście, a pojazd rabusiów był w odcinku z różnymi pojazdami. No i mobilne centrum dowodzenia także się znajduje w mieście. Ten, ten mały pojazd rabusiów chyba ostatecznie do niego nie trafił, ale mm, można powiedzieć, że ten zestaw już zaprezentowałem. Dalej mamy coś, co Lego nazywa super pojazdami. I tu są bardzo różne, różne rzeczy. Transporter mm, ciężkich ładunków. Nie posiadam tego. Nie za bardzo jestem chętny do kupowania dużych pojazdów, prędzej małych. Powód znacie, już <laughs> mówiłem o nim wielokrotnie, czyli po prostu brak miejsca. Traktor mam, jest bardzo fajny. Mam też ten zestaw. Nie pokazywałem go, bo kupiłem go stosunkowo niedawno. Mam, mam Monster Trucka, mam Food Trucka, mam tą nieszczęsną śmieciarę cztery plus, mam pick-up z przyczepą, też był pokazywany. To już są nowe rzeczy, czyli ten kombajn. On jest spoko, fajny. Mam tą koparkę, robiłem porównanie koparek. Mam to autko.
Bardzo mi się podoba. Tego nie mam, ale prawdopodobnie to kupię. Tą łódkę też myślałem, żeby kupić. Jest, jest bardzo fajna. Poza tym mam jakiś taki straszny sentyment do tych klimatów podwodnych. Gdyby Lego y, odnowiło serię podwodną, myślę, że mógłbym w to pójść. Jest też pług gąsienicowy, który fajnie by się nadawał, gdybym miał więcej zestawów z serii arktycznej, jakiejś takiej śnieżno-zimowej i, i, i gdzieś to wkomponować, zrobić z tego jakąś taką większą konstrukcję. No na ten moment nigdzie to nie będzie pasować, a szkoda, bo wygląda całkiem fajnie. Jest i seria arktyczna, którą także bardzo lubię, ale także nie mam gdzie y, upchnąć, ewentualnie musiałaby być to osobna konstrukcja, tak jak mówiłem wcześniej. Z serii arktycznej nie mam tych dużych zestawów, mam tylko te najmniejsze, mam ten arktyczny łazik, mam arktyczny zespół badawczy i arktyczny ślizgacz. To jest cała seria arktyczna, którą mam, ale zawsze lubiłem serię arktyczną w LEGO. Ona ma jakiś taki fajny klimat w sobie. Myślę, że mogę kiedyś, kiedyś uderzyć w to jeszcze. Są i pociągi. Mój ostatni nabytek, a raczej prezent, który wywrócił do góry nogami całą moją koncepcję miasta. Jest też pociąg towarowy, który jest chyba jeszcze większym zestawem, ale wystarczy mi chyba jeden <laughs> pociąg. Więcej Lego City. Tu mamy szpital, szpital znacie. On oczywiście do miasta powróci, mimo że aktualnie go w mieście nie ma, ale on oczywiście tam powróci. Co my tu mamy? To jest People Pack. Ja już w komentarzach z wami niejednokrotnie rozmawiałem o People Packach. Ja wiem, że to są fajne zestawy, ale no proszę was. sto osiemdziesiąt, to jest katalogowa cena, normalnie to jest trochę tańsze, ale sto osiemdziesiąt złotych za kilka minifigurek i, i jakieś tam piętnaście klocków na krzyż. To jest po prostu za drogo. Mamy nowy People Pack, e, oczywiście w tak samo e, korzystnej cenie. Płytki. Tutaj jest coś, co początkowo mnie zaciekawiło, bo przeczytałem, że będzie coś takiego jak centrum motoryzacyjne, a potem patrzę, hmm, cztery plus, no i te, nie wiem, serio, komuś się <laughs> podobają takie autka, nie licząc y, dzieciaków y, troszkę powyżej y, tego cztery plus. Terenówka komendantki straży pożarnej. Zgodnie z duchem czasów bohaterką musi być też e, oczywiście kobieta. Spoko, wygląda nawet nieźle ten e, pojazd terenowy. Tutaj jest jakaś taka skrzynka. Tą, tą skrzynkę, szczerze mówiąc, ja bym nawet chętniej widział w swoim mieście niż ten pojazd.
No ja tak po prostu do tego podchodzę, że jeżeli coś jest stacjonarne, nawet niekoniecznie jest budynkiem, ale jest jakimś elementem otoczenia, to jest cenne dla, dla miasta. Pojazdów jest mnóstwo, mnóstwo, wręcz za dużo. Jest też oczywiście nowy kalendarz adwentowy. Poprzedni dostałem, sam bym tego nie kupował, nie wiem. To było fajne, fajnie się to układało, bo nigdy nie było wiadomo, co się wyciągnie. Jest to fajna zabawa, natomiast nie wiem, czy sam bym coś takiego kupił. I tutaj mamy zestaw, który jest moim zdaniem absolutnym hitem spośród nowych zestawów. Mega mi się podoba. Jest to dokładnie to, o czym ciągle mówię, że jest cenne dla mojego miasta. Czyli tak, mały budynek, drugi mały budynek, trochę pojazdów, <laughs> swoją drogą bardzo dużo minifigurek, cztery pojazdy, licząc motocykl i tutaj ten taki wynalazek, czyli taki rower z takim stoiskiem. Tego też wcześniej chyba w LEGO w ogóle nie było, więc choćby z tego względu jest to unikat. I tutaj jest jeszcze taki jeden duży pojazd. To jest w ogóle absolutnie dla mnie zwycięzca, bo ten zestaw jest też naprawdę niedrogi. Jeżeli zobaczymy na to, ile jest tutaj rzeczy, tą ceną oczywiście nie można się specjalnie sugerować, aczkolwiek yy, ja uważam, że za taką ilość minifigurek, yy, dwa budynki, praktycznie pięć pojazdów, przy czym jeden jest naprawdę bardzo duży i też fakt, że to wszystko jest dość unikalne, bo ja nie kojarzę takiego sklepu z jakimś donatem u góry, sklepu z zabawkami, taksówki w zasadzie też nie kojarzę. Nie kojarzę na pewno takiego pojazdu. Jakieś tam furgonetki się oczywiście znajdą, motocykli jest mnóstwo. W każdym razie ten zestaw na sto procent trafi do miasta, na sto procent będę go miał i on jest w czołówce rzeczy, które chcę na pewno kupić.